Siemano, z tej strony Kaktus Games, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Fortnite'a. Nie zdziwcie się, jeżeli dzisiejszy odcinek będzie trwał dosłownie pięć minut. Będziemy dzisiaj mogli grać tylko taką bronią, czyli bronią o kolorze zielonym. Akurat ta jest spoko, ale patrzcie w ogóle, jakie mam fajne graffiti sobie odblokowałem. Patrzcie, zostaję graficiarzem. Z tego też może kiedyś <laughs> będzie odcinek, ale niestety z minusem to, że jak to się zniszczy to. Dzisiaj lecimy na e, właśnie Płotne Piaski i w dzisiejszym odcinku zagramy tylko jedną rundę. Nieważne, czy przegramy w trzeciej sekundzie, czy w dwudziestej minucie. Gramy jedną e, rundkę e, i mówię, tylko zielonymi e, broniami, taki challenge. I już Wam tłumaczę, dlaczego tak krótko. E, tak krótko, dlatego, ponieważ e, po prostu z dwóch powodów. Po pierwsze, mm, śpieszy mi się, a po drugie, jutro jest mega kozacki, ale naprawdę, jutro jest mega, mega, mega kozacki odcinek. Na pewno się takiego nie będziecie w ogóle spodziewali. Mm, więc zostawcie koniecznie suba, żebyście wiedzieli, żebyście dostali powiadomienie, bo naprawdę to, co się wydarzy, będzie tak gruba akcja. Dobra, skaczę na zieloną żywy płotami, dobra. To będzie naprawdę tak gruba akcja, której naprawdę się nie spodziewacie. To wam od razu gwarantuję. Możecie pisać w komentarzach według was, co to takiego. Wątpię, że zgadniecie. Ale jak zgadniecie, no to po prostu wy jesteście kozakami i dostaniecie serduszko ode mnie. Do końca... A może polecimy na Fort Naleśnik, bo to się nazywa tak, Fort Naleśnik. No, lecimy na Fort Naleśnik, dobra. Eee... Naprawdę, nie spodziewacie się tego, tyle wam powiem. I do końca lipca cel siedemdziesiąt subów. Eee, natomiast do końca roku e, chcę dobić e, właśnie sto subów. I teraz do wszystkich osób, które mnie subskrybują, e, zauważyłem, że naprawdę dużo zrobili ostatnio, w ostatnim czasie dobiliście subów. I to nie jest tak, że ja teraz wam dziękuję tak, byle się pozbyć tego tematu. To dla mnie jest naprawdę mega ważne i ja wam naprawdę mega dziękuję. Serio, dziękuję wam naprawdę z całego serca. I ja właśnie nie mogę sobie znaleźć jakiegoś powitania fajnego, bo ja zawsze mówię hej siemaneczko. E, a właśnie nie mam pomysłu na to, jak, e, jakie mogę mieć e, przywitanie, więc gdybyście mogli mi napisać w komentarzu, jakie e, mam mieć przywitanie, to byłbym wam za to naprawdę bardzo, bardzo, bardzo wdzięczny. E, My tu jesteśmy i tu jest nawet spoko i mamy już jedną zieloną broń. Tutaj jedną drugą. No, no niestety nic z tego, widzicie, to jest trudny challenge, bo mamy tutaj fajne dwie naprawdę bronie. W sumie jedną, bo ta druga to nie broń, ale, ale, ale mniejsza, dobra. Mm. Tutaj mamy strzelbę taktyczną. To możemy mieć, ale ona słaba, co prawda. A, zawsze wiecie. Okej. Chyba teraz już skoczymy na pierwsze piętro. Um, tutaj mamy sztucera. Nie, sztucer jest słaby, dobra. Wywalamy wszystko, po prostu jak leci, tyle. Słabe, słabe brońki, tyle. Yy, jest to ciężki challenge, wam powiem, bo naprawdę. Nawet nie możemy takiej... A nie, możemy, bo to jest... A, zielone, myślałem, że nas niebieska, bo możemy potki, dobra. To po sześć. Myślałem, że nie możemy. A jak możemy, to chill. Nawet mam jeszcze jedną, więc jak nam zabraknie, to... Tu mamy tą strzelbę y, taktyczną. To jest... Dobra, no trochę mało tutaj mamy jak z pierwszego dropa. Tu mamy tylko pistolecik, nie, to słabo. Czemu mi się nagle budowanie włączyło? Dobra, nieważne. E, ja bym już powoli spadał z tego fortu. I leciałbym na potne piaski. Okej. Na potnych dawno nas nie było. Chyba byliśmy na potnych tylko chyba w pierwszym odcinku, mi się wydaje. Chyba tak, dobra, nieważne, nie wiem. Fajnie by było znaleźć taki bus i tam byśmy mogli mieć całą tą, ten niebieski pasek. Dobra, jesteśmy już na potnych piaskach, przynajmniej tak nam pokazuje. I na dwieście subów kupuję patyczaka. Naprawdę, na dwieście subów kupuję patyczaka, nawet mogę nagrać z tego odcinek, jeżeli będziecie chcieli. No, dobra, czekajcie, dobra. Okej, tutaj mamy szary taki jak ten. No, ale to jest szary, więc słaby, najsłabszy jaki tylko jest. Bo mamy niestety niebieską, więc nie możemy. A tu mamy banana, który jest i kukurydzę, który jest również szary, więc nie możemy. Ciężki challenge i mówię, jutro jest taki odcinek, którego na sto procent się nie spodziewacie, więc po prostu zostawiajcie suba z dzwonkiem, żeby się dowiedzieć, co to takiego. Okej. Okay. I generalnie nie zdziwcie się, jeżeli teraz przez następny tydzień nie, i przez następny tydzień, później jeden dzień będzie odcinek i później znowu przez tydzień nie będzie. Mówię, nie zdziwcie się, jeżeli nie będzie odcinka. Po prostu tak wyglądają wakacje. Możecie mi na przykład napisać, z czego na przykład chcecie odcinek, tylko żeby to było coś na telefon takiego. No wiecie, żeby nie było na przykład, nie wiem, piszecie mi Minecraft, nie, no Minecraft na telefon to słaby, nie? A po prostu będę nad morzem, więc no niestety, sorry.
Nie będzie, ale możecie mi pisać koniecznie. Nie, musicie, <laughs> no nie musicie, ale proszę was, żebyś... LOL, skoczyłem na główkę, dobra. Ale piszcie mi w komentarzu, ee, z czego mam nagrać odcinek takiego. E, myślałam, że to lama. E, a ja po prostu postaram się to zrobić, no. O ile będzie tra z tego odcinka mało, ale później, a później powracamy z regularnością. Później jeszcze tam, o, apteczkę mamy. Później jeszcze raz w sierpniu nie w wannie, dobra. Później raz w sierpniu jeszcze, o, jest niebieskie niestety. Później raz w sierpniu nie będzie e, odcinka przez tydzień, ale to dlatego, że będę na Mazurach na odmiany. Więc... Mm, a tak to to będzie ten, bo po wakacjach wracam po prostu non stop z regularnością. No wiecie, no tak zawsze wyglądają wakacje. O, o, mamy wędkę, a przy popnych ten jest rekin. To sobie weźmiemy. Mamy rekina. <laughs> A nie, bo to jest szare. Przepraszam, zwracam honor. Kto się skapnął, może napisać w komentarzu. Kurczę, zapomniałem, zapomniałem coś zupełnie o tym tym i po prostu zacząłem. Ej, niestety. Pierwsze bym sobie podpłynął na rekinie, gdyby to było niebieskie. Zielone. Może pisać, chcecie na przykład tylko szare itemy challenge, albo tylko niebieskie na przykład, bo też pewnie zrobimy coś takiego. Albo Fortnite bez leczenia challenge, albo coś w tym stylu. Zaznaczmy sobie miejsce, w które sobie podpłyniemy. Ja bym poleciał, no może gdzieś tu. O, do tego domku, bo to jest domek chyba, nie? Dobra, nieważne, podpłyniemy tam i tyle. I niedługo może będziemy mieli nowego skina, kto wie. No to już chyba będzie w strefce tam. Więc mówię, jak przegram ten odcinek, to po prostu bez tylko jed, jeden, jedna, jeden po prostu e, Battle Royale. Jak będzie po prostu e, nieważne, mówię, czy to będzie się skończyć za sekundę, czy się skończy za dwadzieścia minut, po prostu będę grał jedną tylko rundkę, nieważne ile będzie trwało. Mm, Okej, to sobie podbiegniemy i mamy skrzynkę, tylko nie, jeszcze jej nikt nie otworzył. Mamy karabin. To jest ten nawet, co mieliśmy na starcie. No okej, tutaj mamy bandaże, tylko one są w jakim kolorze? Szare chyba. Tak, szare to nie możemy. Hmm. Tu coś mamy, nie mamy, pewno mamy, dobra. Myślałem, że nie mamy. Też nic nie ma, dobra. Mm, idziemy sobie do tego domku, albo bardziej do tamtego, do tego chyba domu, domek ducha to się nazywało. Tu nie możemy, bo to jest zalane. Znaczy możemy, ale to jest zalane po prostu wszystko i będzie przez to niewygodnie. Wstawimy piwera kamperojów jakaś, dobra. Tutaj niestety mamy, znaczy w sumie dobrze, że mamy, ale gdybyśmy nie mieli, to mamy ognisko na wszelki wypadek, więc wiemy już. W ogóle dużo budulca mamy, w sensie metalu.
Okej. Zapraszam oczywiście na kanał do Limonki Games, gdzie e, dzisiaj nagrał fajny odcinek z grami, polecam. Warto wbić, zasubować. Tak samo jak i mnie, jeżeli ktoś jeszcze tego nie robi. I mówię, jeżeli ktoś to robi... O, dziesięć graczy zostało w ogóle tak szybko, dobra. Jeżeli ktoś to robi, to naprawdę pozdro dla was, jesteście kozakami. Eee, no i tyle, no co mam tutaj więcej gadać. Tutaj chyba ktoś był, więc już raczej nie będzie. Mamy dziewięciu uczestników. Eee, tutaj możemy, możemy sobie pójść. I, i po prostu. Okidoki. Więc do kosza skoczymy, może będzie jakieś przejście, kto wie. No wiedziałem, że to będą było, dobra, nie ma, nie ma wyjścia niestety. Więc z tego co pamiętam, chyba ten kibelek przenosi. Chyba tak, tak, wiedziałem, dobra. Lecimy, jesteśmy w środku gdzieś. Tutaj coś na dole jest. Nie wiem, dlaczego ja to zrobiłem, po co, po co byliśmy w takim dobrym miejscu. No dobra, w sumie jesteśmy w tym samym miejscu. Nie, tutaj ktoś już był, ale... Teraz... Yy, a tutaj wziął tą skrzynkę? Nie wziął. Więc my sobie weźmiemy i tak nic nie ma. Idziemy stąd bardziej do środka strefy, żeby się może poklepać, czy coś w tym stylu. W słabym miejscu jest ta strefka, ale nic. Okay. Patrzcie, w ogóle żadnego typa nie mieliśmy, więc nie musimy używać, więc coś czuję, że możemy to nawet wygrać. Ale mamy jeszcze małą poteczkę, więc apteczkę dwie nawet. Lepszy ten czy ten? Ten. Wydaje mi się, że ten weźmiemy sobie teraz. Ja się nie znam jeszcze na tej broni, tak gdyby w tym Fortnite, ale tu nikogo chyba nie było. No, nie było raczej. Dobra. Um, para, pa. Chciałbym jakiegoś typa zrobić, bo to nudno jest. Tam nie wiem, czy ktoś jest, ale zniszczymy mu to na wszelki wypadek. Dobra, żeby sobie przypadkiem nie podspinał, dobra. Mm, obstawiam, że za sekundę po prostu zginiemy, bo nie mamy jakichś dobrych itemów. Nie mówię, że mam jakieś złe, ale... A tu nikogo nie ma, kurde. No nie, dlaczego nie mamy, no. Gdybyśmy mieli niebieskie, to byśmy mieli... Bo już byśmy mieli całkiem dobre e, itemy. Tutaj mamy też niebieski. Karabin chyba jak on taktyczny, chyba strzelba taktyczna. Tutaj jakiś ten. Więc git, o tutaj mamy coś, karabin szturmowy, to też również weźmiemy. Idziemy na górę. Ale tutaj chyba nic nie ma. Pewnie powinna być jeszcze jedna skrzynka w tym domu i tutaj będzie, pewnie będzie skrzynka. Nawet nie ma, dobra. Pomyliłem się, pewnie zaraz tak zginiemy, więc po prostu wychodzimy sobie na chama tędy.
Okej. Zobaczmy, gdzie jest środek strefy. Dobra, jesteśmy na środku. Czemu w ogóle nie ma typów? Ja chcę typów. To jest nudno. Ale patrzcie, jesteśmy na środku strefy i nie ma ani jednego typa. W ogóle nie widziałem nigdzie. Jeżeli widzieliście typa, możecie pisać w której minucie, a ja przypnę wam serduszko. A zalew zastoju jest w strefie? No częściowo tak, to sobie podejdźmy tak tam. Pierwszy helikopter. Szybko ładujmy, ładujmy. Patrzcie, ja mu zabiorę. Patrz, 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 patrz. Gdzie on jest? Dobra. Zmienimy się na miejsce. No nie mieliśmy najlepszej gry. Nie mówię, że mieliśmy jakąś złą, bo mieliśmy dobrą. Umówmy się, jestem bambikiem. Ale szacuneczek dla pana Glutka, bo ten skin Glutka. No i po prostu wracamy do lobby. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Jeżeli wam się spodobał odcinek, bardzo bym was prosił o łapeczkę w górę, a jeszcze bardziej bym was prosił o kliknięcie tego czerwonego przycisku subskrybuj, żeby on się stał szary. Byłbym wam za to naprawdę, naprawdę bardzo wdzięczny. No i co? Zostawiajcie subki, bo jutro odcinek, którego naprawdę nikt z was się nie spodziewa. Piszcie w komentarzu, co to może być. I co? Do następnego. Cześć!